Siemka, witam wszystkich. Dzisiaj niedziela, ostatni dzień weekendu. Wybieramy się do Parku Mużakowskiego, Łęknica. Jest ładna pogoda, słonecznie pewnie. Będzie gdzie pospacerować. Siema Damian, co tam, wybieramy się gdzieś? He? Co, jedziemy, nie?
No.
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy.
No, jedziemy, jedziemy. Pozwiedzać, pochodzić, pospacerować. Ja muszę spacerować ze względu na kolano. Lekarz mi, doktor mi kazał spacerować i pływać, jeździć na rowerze. Nie tylko nie dźwigać, nie latać po schodach. Dlatego spaceruję i tak żonę zabieram codziennie gdzieś. Tam Damian jedzie przed nami. Też jadą z nami. Jedziemy przez Frankfurt nad Odrą. Będziemy jechać przez Niemcy. Nie polską stroną, tylko niemiecką stroną. My właśnie dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Tu jest cały plan, cała mapa miasta. Tylko że musimy gdzieś zaparkować samochód. Nie wiem, czy nie pojedziemy na polską stronę zaparkować auto, bo tutaj nie możemy stawać. Tu nie mam tego zegarka niebieskiego, jak ktoś tam mówi. Także jedziemy chyba gdzieś tam na polską stronę, do Łęknicy i w Łęknicy zaparkujemy. Podobno tam jest car parking, dwadzieścia złotych kosztuje chyba na cały dzień, czy coś takiego. No, zaparkowaliśmy, znaleźliśmy po polskiej stronie miejsce parkingowe. Zaparkowaliśmy samochód, poszliśmy do informacji, bo parkomaty nie działają, trzeba było kupić o bilet. Wzięliśmy dwa dla szwagra i dla siebie na cały dzień, na auto. No i taki magnesik na lodówkę sobie kupiłem. To jest zamek w Mużakowie. Od razu sobie wzięliśmy. Jedziemy teraz zanieść bileciki. Mapę dokupiliśmy też za pięć złotych i będziemy zwiedzać. Tu właśnie jest car park. Samochód tam dalej postawiliśmy za, za tym panem w żółtej koszulce.
Idziemy zanieść bileciki i ciśniemy dalej. Czekaj, gdzie my tu jesteśmy? Pokaż palcem.
Pokaż palce. Tu. Tu musimy iść, tu, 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 tu.
Aha, i musimy iść tu, tu, tu i tu. A, no to <laughs> idziemy, ty to ogarniasz, nie?
Ty, przewodnik! Masz przewodnik, <laughs> będziesz jechał z koksem, kurwa.
Nie, ja nagrywam. Nie mogę. O, tam byliśmy w punkcie informacyjnym po mapkę i po... I po co? Po bilety na auto.
Po bilety i po flaszkę. Weźmiesz, a kanapki swoje.
No, jesteśmy na polskiej stronie i tam już jest niemiecka strona, słupek stoi. Tutaj mamy most. Idziemy przejść przez most i tam będzie zamek, czyli znajdziemy się na łące zamkowej.
Idziemy!
Idziemy najpierw do zamku zobaczyć.
Idziemy na zamek.
Właśnie przechodzimy przez most w stronę Niemiec. Zobaczcie.
Ty, koniki jadą.
Damian, pokaż patyka.
Junia, koniki!
To jest profesjonalny sprzęt, a ja to co?
To dla od Chińczyka.
Od Chińczyka.
Nie byle co. Pyka zdjęcia, pyka.
Tylko nie nagrywa.
Robi zdjęcia i znika.
<laughs> ale, ale nie nagrywa.
Nie, nagrywa.
<laughs> Nagrywa?
No tak, wideo włączam i jadę.
<laughs> Jedzie.
Chcę zrobić zdjęcie zamku. Emiluś, tam nie, chodź tu. Chodź tutaj, bo my tam idziemy.
No, weszliśmy do zamku, do toalety. Żona też poszła. I zaraz będziemy ruszać dalej, zwiedzać. Tutaj jest, co tutaj jest? Wejście na wystawę jakieś. Tu jest chyba restauracja, czy coś takiego. Jest tu trochę po, do zwiedzania.
Bilety w centrum turystycznym na
Tak? Tam coś jest. Później przyjdziemy, zwiedzimy jeszcze dookoła, co tam koło zamku iść można zobaczyć i na koniec można przyjść i sobie pozwiedzać, kupi, kupić bilety i pozwiedzać, nie? Nie miałem pompki.
Ej, kotek!
No tam restauracja jest u góry. Ja tam byłem, ale nie w środku. Obeszliśmy zamek dookoła, idziemy dalej. No tam nie przejdziemy.
Pokazuję.
Z tymi okularami to wygląda jakby...
Zobaczcie, jaki piękny.
Nie, nie można chyba. Myślisz?
Daj kawałek, daj kawałek bułki dla łabędzia rzucimy. Wrzucimy jemu do jedzenia?
Nie może.
Tak. Wrzucimy? Tu, tu,
Malutki kawałeczek, malutki, nie taki duży.
Wrzucimy łabędziowi?
No ale nie wiem. Mi się wydaje, że nie można. To później, jest.
Słuchajcie, następnym razem planujemy przyjechać, ale tam bez dzieci, tylko we trójkę, ja, żona, synu. Przyjechać i możemy sobie tutaj rowerki wypożyczyć, bo tu jest naprawdę bardzo, bardzo duży obszar, żeby <coughs> rowerem pojeździć. Jest gdzie, bo tak na pieszo jeszcze z dziećmi to nie ma, za daleko, w ogóle wszędzie jest daleko, tak. Także może przyjedziemy w któryś weekend, wypożyczymy sobie rowerki i pośmigamy rowerkami. Dużo ścieżek jest, to jakieś jeszcze kopalnie są stare, czy coś, nie wiem, to ja tam widziałem na YouTube trochę zdjęcia z lotu ptaka. No, no ale jeszcze na razie jesteśmy na niemieckiej stronie. Jesteśmy na niemieckiej stronie i zaraz przejdziemy na polską i zobaczymy, co tam jest właśnie, bo te kopalnie niby to chyba są po polskiej stronie tam. No, zrobimy kółko, raczej zrobiliśmy kółko w koło zamku, inaczej się jeszcze teraz oddalamy od zamku, bo powinniśmy wracać tamtędyk. A my idziemy dalej tędyk.
Bo były najgorszy wynik.
No. No dobra.
Nie możesz nagrać.
He? A co chcesz powiedzieć?
Nie możesz.
Pozdrowić kogoś chcesz? Nikogo? No, myślałem, że chcesz kogoś pozdrowić.
To nikogo. Ciekawe, czy ktoś by tutaj skoczył na górę. No, to jest pod prąd. Naelektryzowane. Jestem!
Teraz będziemy przechodzić na polską stronę prawdopodobnie. Weszliśmy pod górkę. Teraz idziemy tu w prawo, bo jest stromo. Idziemy cały czas do góry, do góry. To się nazywa chyba, wejdziemy na Złotym, na Złotej Górze czy Złotym Wzgórzu, nie wiem jak tam. Tam na mapie widziałem, tak było napisane. Tak, dobrze mówiłem, jesteśmy na Złotym Wzgórzu. Tam też jest most. Tu co kawałek jest most, tam na niemiecką stronę, bo my już jesteśmy po polskiej stronie. No, tutaj jest kamienny krąg. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest za kamienny krąg. Tak jest na mapie oznaczony i nazywa się to miejsce Kamienny Krąg. No bo krąg z kamieni zrobiony. Dobra, idę ich, muszę ich dogonić, oni poszli tam w prawo, znaczy w lewo, bo od tamtej strony to czyli w prawo, nie? A ja poszedłem kamienny krąg jeszcze obcykać, zobaczyć, co to jest. Teraz cisnę do nich. Mówię, tu trzeba przyjechać i wziąć rower, rowerem pośmigać, bo tak na nogach to, to jest dużo chodzenia, dużo, dużo miejsc do zwiedzania. Także tak jak obiecałem, następnym razem jak sobie przyjadę, to biorę rower i będziemy śmigać rowerkami.
Spokojnie, zaraz je. Ja też głodny i, i narzekam. Zaraz będę jadł.
To zobaczysz teraz obiad.
A, teraz jesteśmy na tym złotym wzgórzu, tak? No, jakaś pauza się należy. Trzeba coś zjeść, człowiek głodny. Ty, to jest moja bułka? Moja. Z szynką i z bekonem? Znaczy z wiejską i z bekonem? A.
Wsypię wam do tego troszkę truskawek. Tak, ty też. Tylko czekajcie. Patrzcie, jaki my mamy zestaw.
Smacznego.
Widelec. Kacperu?
Zobaczcie, ile żarcia, ja pierdzielę. Ja zaraz jem bułkę i będę jadł po kolei.
Połóż, no. Ale czemu kładziesz tutaj na ten?
Mama już ci daje.
To do, do tego.
Idziemy, idziemy, idziemy. Już troszeczkę kilometrów zrobiliśmy przez ten las. I prawdopodobnie dochodzimy do Mostu Królewskiego. Prawdopodobnie to ma być Most Królewski. Zobaczymy, jeżeli będzie taki, takie półkole miał, on, to znaczy, że to jest ten most. On się tak fajnie na wodzie odbija później. Nie, niestety to nie jest ten Most Królewski. Damianowi coś się pomyliło. To może ten następny, co tam jest na końcu. Co tam jest napisane?
O, po polsku i po niemiecku. Giel, dzięki.
Dzięki wspólnym wysiłkom polskich i niemieckich konserwatorów zabytków ochrony Parku Mużakowskiego jako europejskiego dziedzictwa kulturowego w roku dziewięćdziesiątym pierwszym ponownie postawiono kamień. A, Pickela, Pickela, to kamień Pickela.
Jest po polsku i po...
Bo tu jest granica, ta rzeka to jest granica.
No tak, bo my jesteśmy teraz po, po, na polskiej stronie, tam jest niemiecka strona, a to jest Nysa, tak?
Tak. Nie, nie, nie ma tutaj, ale...
Ale tam gdzieś chyba jest.
Tak, tam był, no.
Jeżeli my teraz jesteśmy po stronie polskiej.
No.
A przyjdziemy tam przez most, to będzie...
Tak, to jesteśmy po niemiecku.
A, tam jest ten zamek, co byliśmy w tym zamku.
Ej, tam jest ten słupek, pamiętam jak tutaj
Super gromisko, tak się nazywa. osiemdziesiąty piąty. Odsłoń, odsłoń się trochę.
Zrobiliśmy kółko i z powrotem wróciliśmy do tego miejsca, co na początku szliśmy w stronę zamku. Tam jest ten wodospad, co był. Idziemy tam jeszcze w stronę zamku, może tam jakieś lody będą, sobie coś zjemy po lodzie, czy co tam. Także mówię, następnym razem to trzeba będzie wypożyczyć rower i rowerkami pojeździmy, zwiedzimy dalej okolice. Idę, idę! Zaszliśmy sobie na lody. Mmm, dobry. No, lody już zjedzone. Wracamy do auta, jedziemy do domu. Mamy dwie,
Lody zjedzone, piwo wypite.
mamy dwie godziny jazdy przed sobą. Troszeczkę pochodziliśmy, pozwiedzaliśmy tu dookoła zamku.
Słońce smali, nogi bolą.
Następnym razem jak przyjadę, to wejdę do zamku, kupię bilet, pochodzę po komnatach, może coś ciekawego nagram.
<laughs> Do loży, do loży swojej tam, do swojej komnaty.
Nie?
Do komnaty króla.
No. Tak, dzisiaj nie było jak, no. Tak na szybko przyjechali, pozwiedzali, pojechali, nie?
Tak. Na szybko piętnaście tysięcy kroków. <laughs>
No, zrobili dookoła. No i jeszcze przyszliśmy zobaczyć, co tu damian przyszli zobaczyć.
Tamę.
Tą tamę, co tutaj jest.
Tama mama.
Słuchać trochę szumu fal.
Także kończymy widowisko, nagrywanie, wracamy do auta, już jesteśmy prawie na parkingu. Bo szliśmy zobaczyć ceny, bo można rower wypożyczyć. Tam było, nie wiem, sześćdziesiąt, było siedemdziesiąt złotych na cały dzień, tak? Ja myślałem, że to na godzinę, ale to nie, na cały dzień.
Przyczepką, bez przyczepki.
Z przyczepką, bez przyczepki, kto jak woli.
Elektryczny, zwykły.
Elektryczne były, zwykłe też. Dobra, także pozdrawiamy wszystkich. Do następnego. Nie wiem, gdzie teraz wylądujemy.
Ciao, ban, ciao bambino. Jak gdzie? W łóżku z browarem. <laughs>
A, no wieczorem tak. No. W zamku w środku nie nagrałem tam nie, nic, bo no dzisiaj nie było jak, bo z dziećmi jesteśmy. Trzeba by było, wiesz, oni by musieli czekać, kurde, ja bym musiał chodzić, to też by trochę czasu zleciało. To jak przyjedziemy kiedy indziej, sami bez dzieci, będzie czas wejść tam, kupić ten.
No. Teraz pół, pół godzinki dla słoninki.
No. Także na razie.
Chwila relaksu i, i z powrotem.
Siema, siema.
Siema, siema.